Cześć, siemanko, witam was w nowym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, no wracam, ponieważ dzisiaj jest dość, wydaje mi się, że ciekawy dzień i chciałabym, żeby to był taki vlog, żebyście go spędzili ze mną i zobaczyli trochę od środka, jak wyglądają takie rzeczy, sprawy i konkursy, bo jak już wiecie po tytule jest to vlog z Pukli Dzierżoniowskich, na których ja nie biorę udziału w konkursie typowo czesząc, ale mam makijażową pokazówkę. Także stwierdziłam, że zrobię taki spend day with me i w ogóle. Także no ja się cieszę, że wracam. Pewnie wy też się cieszycie, że ja wracam i w ogóle super będzie. Cześć, na razie wyglądam tak. Jeśli chcecie zobaczyć, jak tutaj proces twórczy malowania, zdejmowania skarpet, to zapraszam na mojego TikToka tutaj. Będzie wszystko. I generalnie taki jest mój outfit na dzisiaj. Takie spodenki, takie szerokie. Taki zwykły long sleeve biały. Trochę widać stanik, ale to mam nadzieję, że mi nawet filmiku z tego nie zdejmą. A tu jest gwiazda, która się szykuje, która będzie malowana. Kuferek jest cały spakowany, w tle leci muzyka, ale nie puszczam, bo mogą mi zdjąć filmik. Tak, będziemy jakoś tam około po 8 i tam wszystko będę wam mniej więcej pokazywać, co się dzieje, bo mam wrażenie, że fajnie będzie pokazać wam, jak to tak wygląda od tej takiej tylnej strony. Ja tu sobie właśnie uklepuję tak trochę włosy, bo wiadomo, grzywka na skarpety wygląda tak, jak wygląda. I no, i co? I wydaje mi się, że do zobaczenia już tam na miejscu. W skrócie to tak, dzisiaj pogoda nas bardzo nie rozpieszcza, bo nie dość, że jest zimno, to jeszcze jest mrzawka. Idziemy, ja idę zapakowana jak 150. Ta idzie szczęśliwa, ona nic nie ma, ona dzisiaj jest ten. Ale idziemy, jest godzina po 8 chwilkę. To wszystko zaczyna się generalnie o 9, ale oczywiście trzeba być wcześniej, żeby się do tego dobrze przygotować. I co? O, to tyle w sumie. Idziemy jeszcze ten, se tamten i można. Jesteśmy już, siedzimy, czekamy, wszystko jest znoszone i nanoszone. I jest dżuma ostra, bo nie wiem, co się dzieje trochę, ale no. Do eventu. Wszyscy się już zbierają, coraz więcej są właśnie te laski z Czech i w ogóle wszyscy są. Tu już siedzimy z Laurą, są cały czas słychać próby mikrofonu, ja siedzę przy wężu strażackim, tak pod kolor. Tam się wszyscy malują. Się malują i tam jeszcze wyżej też. Wszystkich mamy tutaj panią czeszącą. Jak się czujesz przed tym wszystkim?
Bardzo się stresuję.
Bardzo.
<laughs> Bardzo.
A umiesz coś?
Nie.
Nie?
Nie umiem. Nie umiem. W sensie umiem, ale boję się, że wszystkiego zapomnę i po prostu będzie gówno, nie?
A jak oceniasz swoje szanse na wygranie tego konkursu?
10 na 10.
Tak? Będzie pierwsze miejsce?
Będzie drugie na pewno.
A myślisz, no ale tak serio, czy myślisz, że masz szansę się wzbić na podium chociaż?
Nie.
Nie?
Nie.
Nie? Nie wierzysz w siebie?
Wierzę. Ale się bardzo boję.
Jezu! Mam taki stres, że ja pierdolę.
Dobra, jest stres, jest fajnie, no ale co, na tym polegają konkursy, nie? I będzie dobrze.
Tak, będzie dobrze, piąteczka.
Tam się zaczyna. Ja jestem w amoku, bo totalnie nie wiem, co się dzieje, kiedy wchodzę, nic. Jest tutaj jazda, gwiazda, wszystkie są osoby. Tu jest Laura, też już pokaż się, jak to tutaj jest. Gorsecik, cyc na wierzchu. Ja trochę nie wiem, co się dzieje. Jesteśmy na zapleczu. Jest zaplecze. Tam są wszyscy. I my jesteśmy tu na zapleczu, tam jest scena. Weź zaświeć na mnie też. Jesteśmy. Trochę nie wiemy, co się dzieje, ale to zawsze w takich sytuacjach. Ja się nie stresuję, może ona trochę, bo jest ubrana seksownie. No, ale czekamy tam zaraz na naszą kolej, w ogóle jak to się wszystko zacznie. I co? I tyle.
W międzyczasie o godzinie jak już skończycie.
Jak się czujesz typowo przed?
Nie, bardzo się boję. Bardzo się boję.
Jak oceniasz swój makijaż, który zrobiłaś? No, może być. A ty? Jak się czujesz?
Jaki makijaż?
No ten, co robiłaś na Martynie. No.
A, no. A co?
A ty? Jak się czujesz?
Jakie pytanie?
A ty?
Dobrze, ja się czuję świetnie.
Ja się bardzo boję.
Ja się bardzo boję, ja się bardzo boję.
Ona oszukuje, Natalia oszukuje akurat, dlatego tak. Nieprawda. A ty?
Jest prawda, oszustwo.
Jak się czujesz w tym, jak wyglądasz?
Boże.
Są różne, jak widać, są różne emocje. Są różne emocje, jest dużo emocji, a zobaczymy, jak wyjdzie w praniu. Trzymam kciuki. Trzymam kciuki.
Cześć kochani.
Tak, poziom mistrzowski i powiem
Cześć kochani.
Dzisiaj zaprezentujemy laurkę.
tak, naprawdę warto brać udział w tych różnych konkursach.
Jest gotowa. Ludzie mogą tutaj chodzić, patrzeć. Tutaj wszystkie fryzury już są gotowe.
Przez właśnie udział w takich konkursach szkolicie się, nabywacie nowych umiejętności i możecie potem osiągać
Ja byłam tam. Dokładnie na Instagramie czy Facebooku macie przebitki z tego, jak tam stałam.
Będę na YouTubie?
mistrzostwo. Także bierzcie udział w konkursach,
Tak.
aa.sabok na Instagramie, proszę mnie zaobserwować.
realizujcie swoje pasje, swoje ciekawe zawody, żebyście
W opisie będzie.
Ja jestem bardzo szczęśliwa z tego, co mi wyszło.
potem zaistnieli na rynku światowym, międzynarodowym.
Zajęło mi to o dziwo mniej niż godzinę, ale jestem z tego bardzo szczęśliwa.
Tak, tym bardziej, że dzisiaj ten rynek, właśnie miałem okazję tutaj dzisiaj
Tam widać mnie w tle i nas w ogóle wszystkich i ja jestem...
Jestem bardzo dumna z Natalii.
rozmawiać, on się bardzo mocno zmienił.
Się zapraszamy też tutaj nauczycieli ze szkoły,
Halo, złapaliśmy Olę po czesaniu. Jak się czujesz? Do lampy. O, jak się czujesz po czesaniu? Jak ci poszło?
Już ze mnie zeszło.
mistrzów.
Mhm.
Zeszło ze mnie bardzo, ale już jest bardzo dobrze.
Tak.
Już się dobrze czuję.
Tak? A jesteś w stanie nam pokazać, która to jest twoja fryzura?
To ja może jeszcze zapytam naszą publiczność. Podobało się wam?
Idziemy po twoją fryzurę?
Jeszcze jej nie ma.
Bardzo?
Gdzie moja
Jeszcze nie ma.
Wielkie brawa,
Jaga?
No brawa, słuchajcie, brawa, bo...
wielkie brawa!
Jaga?
Tak, a zaraz będzie, to pokażemy fryzurę.
Zaraz będzie.
Idziemy po czerwonym dywanie.
Tak, wielkie brawa, wielkie brawa.
Tutaj moja modelka stoi, a tu są modelki wszystkich innych. Tam jest modelka Aleksy, która tak się bardzo stresowała przed tym wszystkim.
Podchodzimy do prezentacji na razie.
Laura się prezentuje na razie najlepiej z tego wszystkiego, jak patrzę.
Tak, najpierw poprosimy oczywiście
A u ciebie co tam? Jak się czujesz?
Dobrze, bardzo dobrze się
Jak się czujesz?
osoby
czuję.
Jesteś w stanie nam pokazać, która to jest twoja?
wykonujące, czyli tutaj tych przyszłych
Twój fryz? Twój fryz?
Tutaj trzecia.
mistrzów czesania
Która? Tutaj?
Tutaj trójka,
Trzecia.
stylizacji.
trójeczka.
I co? Jak się czujesz po tym wszystkim, co zrobiłaś?
Bardzo dobrze, bardzo się czuję.
Tak? Jak oceniasz swoje szanse na wygraną?
Zerowe. <laughs> Nie, żartuję, nie wiem, nie wiem.
Jak Aleks ocenia swoją fryzurę względem innych fryzur?
Ale udało się, także cieszymy się,
No 11 na 10.
Tak?
Przecież oni kompletnie talentu nie mają.
że pięknie wyglądacie i konkurs rewelacyjnie przebiega.
Tak? Jak teraz ocenia swoje szanse na wygraną po zobaczeniu wszystkich fryzur?
Dziękujemy jeszcze raz naszym sponsorom.
10 na 10.
Firma Fryzat,
A myślisz, że wzbijesz się na podium?
Na pewno, no bo popatrz na to.
główny sponsor, artykuły fryzjersko-kosmetyczne.
To jakby co to jest, nie? Moja jest najlepsza. Ej, akurat serio, moja jest
Tak.
M.
najlepsza.
Puchary, medale.
Moja jest tak.
Jak oceniacie wrażenia konkursu?
Bardzo super.
Jak wam się podoba?
Bardzo pięknie są, piękne fryzury, bardzo polecamy.
Tak?
Kto chodzi do Oxford Szkoła, wiecie, o co chodzi.
Tak, to jest ten czas, żeby jeszcze
They know I fuck with you. If I put my trust in you, what will you do? Will you just step back? Will you duck it out?
Jak oceniasz poziom tegorocznego konkursu?
Ciasteczka. Są ciasteczka, słyszałem, bez laktozy i bez cukru, a więc nie wiem, z czego chyba z powietrza same powstały, ale no bardzo i dla wszystkich.
No, może być. <laughs> Co to znaczy może być? No nie wiem, jakieś takie dziwne niektóre. Dziwne niektóre, a myślisz, że nasza szkoła ma szansę się wspiąć, nasze dziewczyny gdzieś na podium? Myślę, że tak. A tak jest na zapleczu.
Co ty chciałaś?
Tak jest na zapleczu. No co, ciężko.
No ja byłam na scenie.
Ciężko. Jest ciężko.
To są paznokcie, to są tipsy.
Moment.
Werdykt, jak się czujecie przed?
Wyróżnienie.
Bardzo dobrze. Ola. Ja.
Dari.
Jest z Powiatowego Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Jaworze. Wielkie brawa. I schodzimy na
No, but my killers don't tell. Shut down Up to New York to show. Now my bitch.
Co tam, Alex? Jak tam się czujesz po werdykcie ostatecznie?
Bardzo dobrze, że jestem z Jawora. Dowiedziałam się, że mieszkam w Jaworze, jestem ze szkoły.
No wstyd taki, słuchajcie, że daj ta spokój.
Ludzie pomylili szkołę o jednej lasce, zapomnieli w ogóle.
Pomylili pierwsze miejsce.
No, to jest jakaś masakra, wstyd.
Wstyd. Wstyd.
Normalny wstyd.
No ale co?
Ale bardzo dobrze, bardzo dobrze, cieszę się, jest super, bo tak.
Tak? Z doświadczenia, że masz doświadczenie?
Tak, a za rok ty idziesz.
O, no ja, o, no chyba cię po... No to co, moi drodzy, już jesteśmy po wszystkim tak naprawdę. Już do domu. Laura wygląda po prostu niesamowicie. Także co, mam nadzieję, że zobaczyliście trochę taki zakątek tego, co się dzieje na moim Instagramie. Będę wrzucać dalsze relacje, te wszystkie zdjęcia i filmiki, które mi robili w trakcie.
Ludzie się na mnie patrzą jak na wariata.
Na TikToka też zapraszam, bo tam jest Get Ready With Me całe przed tym przedsięwzięciem. Na YouTube już jesteście, także nie będę mówić. I na Instagrama Laury zapraszam, bo ona odgrywa tutaj główną rolę tak naprawdę. A w opisie będzie Instagram Amelki, która się zareklamowała w trakcie. Także możecie tam ładnie.
I mój też ma być w opisie.
I będzie.
xzielinskaq. Nie, xzielinskaq i Nails by Laurae.
Tak. I co? To tyle, moi drodzy. Ja was żegnam. Do zobaczenia za tydzień.